Siema, ja jestem Berserker, a to jest pierwszy odcinek z kampanii Battlefield 3. No w sumie dla mnie to jest dopiero pierwszy kontakt z tą grą, bo dopiero co ją otworzyłem z pudełka i zainstalowałem, więc na początku postanowiłem zrobić całą kampanię, a następnie dopiero spróbować kooperacji i multiplayera. Ale prawdopodobnie jeżeli się przełamię, to pomiędzy odcinkami z kampanii będą jeszcze odcinki właśnie z tych trybów i innych serii. Ale na razie nie przedłużając <clears throat> moich wywodów, <laughs> zacznijmy grę. Najwidoczniej facetowi się śpieszy na pociąg. Czy to tramwaj był? Nie, metro. Sorry. O. No jak? Biletów w ręce nie masz, a broń tak? Proszę nie utrudniać mi pracy. Ja tylko tutaj przyszłem sprawdzić wasze bilety. Dobra, kucanie jest tak, chodzenie jest na standardy, lewa przybliżenie. Dobra. Ciekawy wywód. O, gdzie mi z tym nożem, gdzie? Zręczny koleś. Oj, ty, dupku, ty. Tylko ładunkami się bawić, tak? Uj. Dobra. Trochę to jest niebezpieczne, ale... O! O jest! To było krzesło, czy to był kawałek tego dachu? W środku bezpieczniej. Bileciki do kontroli.
Strasznie lamie. Nawet z komputerem. Dobra. Uj, ty. Sobaka. Dobra, to będzie skończyć na tym prologu, żeby po prostu nie zajmował dodatkowego czasu. I będę się z wami widział dopiero już w pierwszym już oficjalnym odcinku z serii tej kompanii, czy kampanii, przepraszam. Więc do zobaczenia, cześć.